Witam was, ja jestem Karwacz dziesięć, a to jest kolejna część serii Zagrajmy w Reksio i Czarodzieje. Doleciałem w końcu z jednym punkcikiem życia, udało mi się dokończyć. Więc uważam to za jakiś wyczyn, jestem hardcorem i w ogóle. Tu i mucha siedzi pod oknem. Co ona, jakaś głupia? Podkładam na jej klepkę, ona na nią siada. Albo odważna, albo głupia. Dobra. Ostatnia kraina, która nam została. Widzicie, brakuje nam już tylko dwóch czarodziejów. Została już, nam już tylko kraina bajek. Więc lecimy. Jest to też najdłuższa kraina, więc spodziewajcie się.
Latanie na miotłach. Fu, powinni tego zabronić.
Spodziewajcie się trzech albo czterech odcinków z tej krainy.
I ruszyli.
Ojejku, jejku, jejku.
I ruszyli.
A, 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 o, o matku, o, au, au. A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę.
Właściwie kraina powinna się zmieniać, kiedy dolatujemy już na miejsce.
Re, Reksiu, ałała.
W, w, w Pikili powinny się po pojawiać te heksowe klocki w ogóle.
A, oj, oj, oj. A, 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 o, o, ałała.
W obroże te cienie.
A, a, au.
Przynajmniej figury powinny stać.
A, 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 o, o matku, oj.
To by było fajne.
A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, a, ja, ja nie chcę.
A i domy. A i drzewa.
Re, Reksiu, a, to, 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 to już koniec. Co, co, co ja tu robię? A, a, nie, niech ja dorwę te koguty. A, a, na, na Boga, na Boga Twaroga, ja nie chcę umierać. A, he, hej, cio, ciągle żyję. He, he, jestem niezły. Jo, jo, ja, a z drogi, śmiertelnicy! A nadlatuje mistrz szufli! Z, z, zaraz, co, co ja wygaduję? Prze, przecież w każdej chwili... Au!
Widzicie, prawie cały tekst przeleciałem, w ogóle go nie, nie uderzając nim o ścianę.
A, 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 o, o matku, o, a, oj, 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 a, oj, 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 a, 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 o, o matku, o, a, ała!
Ale to wymaga skupienia.
Lecieli, lecieli, aż wreszcie dolecieli.
Przed nami kraina bajek.
I tak, bez większych przeszkód, nasi bohaterowie dotarli do krainy bajek.
Mm, za to z całą masą mniejszych przeszkód.
No właśnie.
Tu!
I spójrzcie, tutaj są drzewa z oczami.
Mm-hmm.
Zamiast liści mają statki kosmiczne.
La, la. Yes. Mm-hmm.
Jest prawdziwa kraina bajek.
La, la, la.
Różowa trawka i kamień z uśmiechniętą mordą. Idę do niego zobaczyć coś.
Nagle Reksio sięgnął po różdżkę.
Ale mi rzuca kursorem.
Trafiona czarem gęś zagęgała upiornie i rozpłynęła się w powietrzu. Reksio zwyciężył.
To jest świetne.
Przepraszam, ale witam w krainie bajek. Jestem słynny, gadający kamień, który mówi.
W życiu nie słyszałem. Bardzo mi przykro, Kretecz. A to dzielny pies Reksio.
Nie szkodzi, przepraszam. Chętnie zostanę waszym przewodnikiem i przyjacielem.
I oczywiście to jest kolejna część przepowiedni, w której było, na, w której było powiedziane: kamień dotąd milczący przemówi. Zobaczmy, co nam ma do powiedzenia.
Zapytaj o krainę bajek.
Piękna jest nasza kraina bajek, niezmiernie, jak również zagadkowa i pełna niespodzianek. Na przykład całkiem niedawno roztopił się pałac Królowej Śniegu, a niemal wszyscy zamienili się w żaby, za co serdecznie przepraszam.
No to klops.
To raczej sobie normalnie nie pogadamy.
Zapytaj o Chrumburaka. Hau, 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 hau.
Czarodziej Chrumburak? Hmm, przepraszam, ale nie wiem, gdzie jest. Myślę, że powinniście porozmawiać z Królową Śniegu.
A ja z tego wszystko rozumiem.
Nic z tego nie rozumiem.
Zapytaj, czy możesz go wziąć ze sobą jako przewodnika.
Hał, hał.
Oczywiście, z wielką przyjemnością. Z góry przepraszam, jeśli okaże się dla was ciężarem.
O matko!
Ruszajmy, przyjaciele! Mogę tak do was mówić? Na następnej planszy dowiecie się, że czerwony kapturek został porwany!
Nie no, nie gadaj. Ja teraz sobie, sobie sprawdzę godzinkę. pięć minut, no to czekajcie, ustawię sobie sześć, siedem <clears throat> minut stoperu. I lecimy.
O, ja biedna! Mój czerwony kapturek porwany! I jak ja się teraz pokażę babci!
Oczywiście to, że czerwony kapturek został porwany, to tylko taka, że tak powiem, no, gra słów, ponieważ to chodziło o to, że czerwony kapturek został podarty.
Mm, la, la.
Weźmy go.
Nie martw się, czerwony kapturku, znajdziemy kogoś, kto ci go zszyje.
O, dziękuję, panie Krecie. No, naprawcie mój kapturek, a odwdzięczę się wam tym oto koszyczkiem pełnym smakołyków, doskonałym dla kogoś, kto wyrusza w podróż.
No to idźmy dalej.
Przyjaciele, poznajcie samą Królewnę Śnieżkę! Och, gdzież oni są, ci moi brodaci maluczkowie?
Witaj jaśnie panienko, a czemuż to czemuż grymas frasuje twoje cudne lico.
Witajcie, podróżnicy! Rozpaczam, bowiem moi przyjaciele, krasnoludkowie w liczbie siedmiu wybrali się zbadać podziemia chatki z piernika i dotąd nie wrócili. Och, znajdźcie ich, a dam wam to piękne, ale najprawdopodobniej zatrute jabłko, które dostałam od starej wieśniaczki.
No to idziemy dalej. Oczywiście...
Mhm.
Ś kurde.
A oto sam przesławny szewczyk Dratewka.
Witam, witam jegomościów, przesławny rzeczywiście jestem, a to za sprawą mojej niezwykłej biegłości w posługiwaniu się igłą i nicią, czyli dratwą. La, la, dzyń, dzyń.
No i... On siedzi na beczce prochu, zapytajmy go nią.
A to co za beczka? Co tam trzymasz, szewczyku? Niestety, to tajemnica, tajemnica, która nie ma nic wspólnego z żadnym smokiem.
Pogadajmy z nim o kapturku.
Szewczyku Dratewko, czy mógłbyś zszyć ten oto porwany kapturek? Może i mógłbym, ale nie bez butów. Jak zapewne wiecie, szewc bez butów chodzi, a tak się składa, że moje buty siedmiomilowe zresztą ukradł mi niedawno pewien wścibski kot. Odzyskajcie buty, a zszyję dla was kapturek.
No to idziemy.
Przepraszam, ale kim ty jesteś? Księciem z bajki? Złą macochą? Dzielnym gajowym?
Jak to kim? Jak to kim jestem? No przecież chyba widać. Jestem żabą. Przynajmniej tak mi się zdaje.
A to przepraszam.
No i to nie jest wcale księżniczka na ziarnku grochu, tylko zwykła żaba. Tam jeszcze nie idę. Chociaż nie, już się przejdę. Nie. Albo tak. <laughs> Taki żarcik. Idziemy dalej.
A oto słynna chatka z piernika i nie mniej słynna karoca Kopciuszka. Obie w marnym stanie po niefortunnej pomyłce dobrej wróżki, która wyczarowała woźnicę i stangretów z trzech myszek, niestety ślepych, za co naturalnie serdecznie was przepraszam.
Z trzech ślepych myszek ze Shreka. Takie mam nawiązanie.
Przepraszam, ale tu lepiej nie.
O, żarełko przychodzi. Au! Jesz, jesz.
No to stąd idziemy. <clears throat> I jednak idziemy tam. To dlaczego? Bo najpierw musimy znaleźć kota, który ukradł buty.
Hał, hał, hał. A, smok! Inaczej go sobie wyobrażałem.
Nie zbliżać się! Jestem groźny i wściekły. Zionę, dyszę, dymię i pożeram. Będę rozmawiał tylko z oficjalnym przedstawicielem Królowej Śniegu.
Weźmy sobie to wiaderko. Junka zawsze dobra.
Koledzy, przepraszam, ale pozwólcie, że przedstawię Baba Jaga. Ali Baba Jaga.
Jasiu i Małgosiu, aleście wyrośli.
Chyba bierze nas szanowna żaba Jaga za kogoś innego. Jestem Kret Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Akurat. Drugi raz mnie nie nabierzecie.
Ali Baba Jaga straciła swój dom z piernika, o czym już wiecie. Przepraszam, jeśli się powtarzam.
To była piękna chatka. Kto wie, może dałoby się ją jeszcze jakoś odbudować.
Ehem, e, no nie sądzę.
Dobra, ja już teraz z nią nie będę gadał, tylko idziemy od razu do kota, bo nam czas się kończy.
Reksio i Kretes postanowili złapać kota i odzyskać szewczykowe buty siedmiomilowe.
Widzicie, tutaj miód spada. I mamy tam... Weźmy Kretesa.
Cip, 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 cip.
Mamy kota naprowadzić na miód.
O, miodek się wylał.
Dobra, Kretes stoi tutaj. Reksio. Wbrew pozorom to wcale nie jest takie łatwe. Zróbmy tak. Powinno zadziałać. Łap go.
A chodź do wujcia.
Chodź do wujcia. No właśnie na ten miód. Ale głośno zadzwoniło. No chodź. No chodź do wujcia Reksia. Wujcio Reksio ci zaraz okręci łeb. Hmm.
Taś, taś.
No prawie no. No minimalnie. Won stąd.
A chodź do wujcia.
No prawie.
Dobra, kicia.
Ostatnia próba. Jest.
Aha, mam cię, wąsaty kradzieju.
<laughs> Kradzieju.
Hał, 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 hał. No ale grunt, że buty po nim zostały.
No. I tutaj zakończymy nasz odcinek. Kretes, chodź do Reksia, obok niego staniesz. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, łapki w dół. I do zobaczenia w kolejnej części Zagrajmy w Reksio i Czarodzieje, w której oddamy buty Szewczykowi. Szewczyk naprawi kapturek. Kapturek nam da kosz smakołyków i w ogóle takie różne inne rzeczy i w ogóle, w ogóle, w ogóle...